Witajcie ciekawscy! Założona w latach 60. w Chile kolonia godności była przedstawiana opinii publicznej jako osada gwarantująca ludziom darmowy dostęp do opieki lekarskiej i edukacji. Miała być azylem dla osieroconych dzieci i miejscem, w którym można było się zbliżyć do samego Boga. Jej założyciel niemiecki kaznodzieja, Paul Schäfer, głosił, że jest namiastnikiem samego Jezusa, a także doświadcza proroczych myśli, dlatego szybko zdobył zwolenników, którzy przybywali do kolonii, by prowadzić w niej życie. Jednak przekraczając bramy osady stawali się w rzeczywistości prześladowanymi więźniami zmuszanymi do przymusowej pracy. Odseparowani od świata i zamknięci niczym w twierdzy nie mieli szans odwrotu. Tylko nielicznym udało się uciec i opowiedzieć o okropnościach, jakich dopuszczał się Scheifer wobec dorosłych i dzieci, ale i tak władze państwa przez niemal 30 lat nic z tym nie zrobiły. Jak to możliwe, że w kolonii bezkarnie terroryzowano ludzi? Co dokładnie działo się za jej murami? Kim był jej założyciel i czy dosięgła go sprawiedliwość? posłuchajcie o ponurych sekretach przerażającej chilijskiej osady o której w ostatnim czasie znów zrobiło się głośno dzięki Netflixowi ale też nie zapomnijcie o subie i kliknięciu dzwonka z powiadomieniami Jeśli lubicie wieczorami zasiadać przed telewizorem i przeglądać filmoteki platform streamingowych w poszukiwaniu ciekawego sensu, waszej uwadze nie powinna umknąć produkcja zatytułowana Kolonia godność która w połowie listopada pojawiła się na Netflixie Opowiada o młodym aktywiście, granym przez Daniela Bryla, który pojmany w Chile przez będący u władzy wojskowy reżim, trafia do tajemniczej kolonii Dignidad, prowadzonej przez ekscentrycznego Paula Schaeffera. Tam brutalnie przesłuchiwany szybko zdaje sobie sprawę, że prawdopodobnie już nigdy nie wróci do normalnego świata. Do osady wkrótce po tym trafia jednak jego dziewczyna, grana przez Emmę Watson, która jest gotowa zrobić wszystko, by odzyskać ukochanego. Dobrowolnie staje się członkinią sekty zamieszkującej w kolonii, a w związku tym przeżywa największy horror w swoim życiu. Choć oglądając pokazane w filmie dramatyczne zmagania pary zakochanych, można uznać, że taka historia mogłaby być jedynie wymysłem scenarzystów, tak naprawdę została oparta na prawdziwych wydarzeniach. Kolonia Dignidad, czyli kolonia godności, faktycznie istniała, podobnie jak i założyciel Paul Schaefer, a okrutne praktyki, jakie prowadzono tam przez dziesięciolecia, były o wiele bardziej przerażające niż w Netflixowej produkcji. Zanim osada została stworzona, Schaefer mieszkał w Niemczech, gdzie po nieudanej próbie zrobienia kariery w wojsku znalazł sobie inną życiową drogę. Jako charyzmatyczny pastor, wygłaszający płomienne kazania, zgromadził wokół siebie niewielką wspólnotę, a z jej pomocą następnie założył się rodziniec dla dzieci pozostawionych bez rodziny po zakończeniu II wojny światowej. Placówka szybko zapełniła się bezradnymi maluchami, ale z pozoru bogobojny pastor równie szybko okazał się zwyrodnialcem, który za dnia troszczył się o dzieci, a nocami okrutnie je wykorzystywał. Choć na wszelkie sposoby starał się ukryć swoje poczynania, policja i tak w końcu się o nich dowiedziała. Szejfer, chcąc uniknąć więzienia, postanowił uciec z kraju, a swoich zwolenników namówił do tego samego, przekonując, że powodem ucieczki jest strach przed wciąż rosnącym siłę komunizmem. Głosił, że trzeba opuścić nie tylko Niemcy, ale też kontynent i udać się za ocean w poszukiwaniu lepszego miejsca na Ziemi. Jego wybór padł na Amerykę Południową, a dokładnie Chile, gdzie w 1961 roku ze składek wyznawców wykupił podupadającą farmę w celu założenia kolonii. Miejsce to zostało nazwane Kolonią Dignidad. Składało się z szeregów baraków, w których mogli zamieszkać przybyli, a od świata zewnętrznego zostało ogrodzone drutem kolczastym, patrolowanym przez uzbrojonych strażników. Na utworzenie osady zgodę wydały czylijskie władze, po tym jak otrzymały informację, że kolonia będzie chrześcijańską misją. Szejfer dzięki swojej silnej osobowości szybko zyskiwał coraz większe grono zwolenników. Nowymi mieszkańcami osady byli przede wszystkim Niemcy, którzy po wojnie opuścili swój rodzinny kraj, ale też Chilejczycy zachwyceni charyzmą pastora, który przekonywał, że jest namiestnikiem Jezusa na ziemi. Przyjęci członkowie harowali dzień i noc, by zbudować swój nowy dom, mamieni wizją tworzenia raju na ziemi. Prowadzono uprawy, stworzono elektrownie, młyny i kamieniołomy. Kolonii zaczął funkcjonować system telekomunikacyjny i niedługo po założeniu stała się ona całkowicie samowystarczalnym miejscem. Do publicznej telewizji były wysyłane filmy nagrane w środku osady, a na nich widziano szczęśliwych mieszkańców, którzy z uśmiechem na ustach pracowali na roli i wykonywali swoje obowiązki. W kolonii nie brakowało też dzieci, a szczególnie chłopców i na dziś wiadomo, że w ciągu dekad funkcjonowania osady przewinęło się ich około 30 tysięcy. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało bardzo przyjaźnie, dlatego Scheifer bez problemów mógł rozbudować imperium i mieć nieograniczoną władzę nad kilkuset zamkniętymi w nim wyznawcami. Ale tak naprawdę nikt spoza kolonii nie zdawał sobie sprawy, co dzieje się w środku. Szokujące fakty na ten temat wyszły na jaw dopiero, gdy do niemieckiej ambasady dotarł młody chłopak Wolfgang Müller, któremu z kolonii Dignidad udało się uciec. Opowiedział o panujących tam przerażających warunkach. Mieszkańcy, według jego relacji, byli segregowani ze względu na płeć, pary małżeńskie rozdzielano, a rodzicom odbierano dzieci, które żyły w specjalnie wydzielonej części osady. Ludzie byli zmuszani do niewolniczej pracy w dzień czy w nocy, a na tych, którzy byli najmniej wydajni, czekały okrutne kary. Jednocześnie, Paul Schaefer był czczony jak Bóg, a każdy, kto trafił do jego obozu, nie miał szans na powrót do normalności. Niemniej szokujące były informacje o testowaniu na mieszkańcach niebezpiecznych używek czy nadużyciach, jakich dopuszczano się wobec dzieci. Miller opisał kolonię Dignidad jako piekło na ziemi, ale nikt mu nie uwierzył. Urzędnicy nie podjęli żadnych kroków, by przeprowadzić śledztwo lub kontrolę w ośrodku na odludziu, zatem bez przeszkód mógł funkcjonować dalej. Uciekinierów z czasem pojawiło się jednak jeszcze kilku i każdy przekazywał równie szokującą relację. To ostatecznie przyczyniło się do reakcji ze strony Komisji Praw Człowieka działającej przy ONZ, która ogłosiła, że kolonia działa jak obóz karny. Amnesty International zarzucało założycielowi stosowanie tortur wobec ludzi, a ten w odpowiedzi wytoczył proces, który właściwie do dziś nie doczekał się finału. Kolonia Dignidad trwała przez 30 lat i nikt nie był w stanie jej zaszkodzić. Prawda o tym, dlaczego tak się działo, wyszła na jaw dopiero w 1990 roku, gdy w Chile obalono dyktaturę prezydenta Augusto Pinocheta. Okazało się, że Paul Schäfer był jego bliskim współpracownikiem i w zamian za nietykalność oraz pełną swobodę w prowadzeniu swojej kolonii, na jej terenie stworzył odizolowaną od świata bazę wojskową. Generałowie dyktatora przygotowywali się tam do wojny z Argentyną, jego tajna policja miała zezwolenie na więzienie i brutalne przesłuchiwanie politycznych przeciwników, a do tego celu w podziemiach stworzono cały system bunkrów. Oprócz tego kolonia służyła do wytwarzania i składowania środków bojowych oraz testów niebezpiecznych gazów. Dzięki nowym władzom w Chile bramy osady zostały otwarte, a osoby, które zdecydowały się ją opuścić, opowiedziały swoją historię. Najbardziej dramatyczne okazały się zeznania młodych chłopców, którzy wyznali, że byli zabawkami w rękach szefera i musieli spełniać wszystkie jego zachcianki. Uwolnieni dorośli opowiadali, że byli zmuszani do donosicielstwa, niesłusznie oskarżani i karani za niechrześcijańskie zachowania. Żyli w spartańskich warunkach i zmuszani byli do wykonywania rozkazów wodza, który jeździł po kolonii w opancerzonym aucie i siał powszechny terror, jak twierdził, w imię Boga. Każdej nocy organizowane były apele, a w ich trakcie nie brakowało aktów przemocy na kobietach i mężczyznach. Na polecenie pastora dochodziło do niewyobrażalnych okrucieństw, które były nawet gorsze od tego, co w czasie wojny miało miejsce w obozach koncentracyjnych. Szejferowi po obaleniu rządów Pinocheta udało się zbiec, ale po kilku latach wpadł w ręce policji i trafił przed chilijski sąd. Udowodniono mu szereg nadużyć wobec nieletnich i za to w 2006 roku został skazany na 33 lata więzienia i niemal 2 miliony dolarów grzywny. 4 lata później za kratkami odszedł z tego świata. Kary więzienia doczekało się też 18 jego najbliższych współpracowników. Około 240 osób, które opuściły kolonię, otrzymało odszkodowania od niemieckiego rządu, a kwoty dochodzące do kilkunastu tysięcy euro zostały im wypłacone w 2019 roku. Szokującym jest to, że kolonia wciąż funkcjonuje. Została nazwana Villa Bawiera i jest obecnie słynną atrakcją turystyczną. Na jej terenie wciąż mieszka około 150 osób, które pielęgnują kult Paula Schäfera jako religijnego lidera. Jego kolonia stała się inspiracją dla kilku produkcji filmowych, wśród nich można wymienić wspomniany wcześniej obraz Kolonia z Emma Watson, dokument Kolonia Dignidad Złowroga Sekta, czy niemiecko-chilijski serial Dignity. Powiedzcie ciekawcy, czy oglądaliście któryś z tych filmów? Podzielcie się swoimi opiniami na ich temat. Koniecznie napiszcie nam też, co sądzicie o tym, co działo się w obozie Paula Schaffera. Znaliście tę historię? Czekamy na wasze komentarze oraz suby. Będzie nam również miło, gdy wesprzecie ten kanał, klikając podziękuj pod tym odcinkiem oraz powiecie o nas swoim znajomym. Pamiętajcie, że wracamy już wkrótce z nowym epizodem z efektem. Wow! Do usłyszenia! Cześć!